W poprzednich odcinkach
sto czterdzieści dwa zero trzydzieści pięć, grupa do pracy idzie.
Zrozumiałem, prowadź.
odwiedziliśmy zakład karny w Inowrocławiu i oddział zewnętrzny w Toruniu.
Zakład karny w Inowrocławiu jest to jednostka typu półotwartego. Osadzeni w oddziale zewnętrznym w Toruniu są na wcześniejszym etapie resocjalizacji. Tym samym inne metody oddziaływań są dobierane do pracy z nimi.
No i też tniemy? Na ósemkę góra. Na ósemeczkę? No. Boki też, tak? Boki zero.
Sprawdziliśmy, w jaki sposób skazani mogą pracować na terenie jednostek.
Zatrudniamy najwięcej osadzonych na stanowiskach pracownika fizycznego. Mamy w magazynie zatrudnionych pomocników magazyniera. Pracują u nas osadzeni również na stanowisku bibliotekarza, pracownika radiowęzła. Jeden osadzony w oddziale zewnętrznym w Toruniu zatrudniony jest na stanowisku fryzjera.
Rozmawialiśmy z osadzonym uzależnionym od narkotyków, który odbywa karę za kradzieże.
Chciałbym w końcu posmakować tego normalnego życia. Zazdroszczę często na przykład oglądając w telewizji życia innych ludzi. Bo ja tak naprawdę życia nie znałem nigdy.
Skąd się bierze przemoc domowa?
No czasami tak po prostu jest, że ktoś się musi na kimś wyżyć.
Sprawdziliśmy, w jakich programach penitencjarnych biorą udział osadzeni w Grudziądzkim Zakładzie Karnym.
Regularnie w Domu Matki i Dziecka odbywają się różnego rodzaju zajęcia. Aktualnie prowadzimy program Moja Mama i Ja. W tym programie są między innymi warsztaty antyprzemocowe, są zajęcia z panią pielęgniarką, z panią dietetyk, z panią psycholog.
Poznaliśmy dwie różne historie kobiety i mężczyzny żyjących za wysokim murem.
Kradłam na wolności, żeby mieć na utrzymanie siebie, na utrzymanie mieszkania. Nie mam skończonej żadnej szkoły wyższej, żadnego zawodu i na rynku pracy ciężko byłoby mi po prostu znaleźć jakąś pracę.
Nie, nie miałem problemu z alkoholem na wolności, tylko po prostu doszło do takiej sytuacji, że byłem nad jeziorem, bo to był piątek wieczór. No i wypiliśmy tam po parę piwek. No i już była w miarę późna godzina, chciałem jechać, wrócić do domu. No i nie przemyślałem tego, co robię, wsiadłem na motorower i chciałem dojechać do domu, tak? No i po drodze zostałem zatrzymany, skontrolowany. Się okazało, że mam sobie tam daną dawkę alkoholu, no i teraz jestem tutaj.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Zakład karny to miejsce, które funkcjonuje jak duże, samodzielne, dobrze prosperujące miasto. W Grudziądzu żyje w nim ponad półtora tysiąca skazanych. Z myślą o nich utworzono tutaj szkołę, miejsca pracy, dom dla matek z dziećmi, a nawet oddział szpitalny. Na jakie wsparcie mogą liczyć tu osadzeni?
Panie doktorze, jak tam dzisiaj? Mamy dużo ekstrakcji?
Dzisiaj będziemy mieli prawdopodobnie sześć ekstrakcji, siedem zębów do wypełnień i dzwonili jeszcze z oddziału H z pacjentem z silnym bólem.
Mhm. Mhm. Tak, z bólem pacjent. Dobrze. To ja zadzwonię na oddział, żeby przyprowadzili pacjenta z bólem i wtedy będziemy działać po kolei.
Dobrze.
Na terenie przywięziennego ambulatorium pracuje Pani od blisko piętnastu lat. Czy to miejsce nadal potrafi Panią zaskoczyć?
Tak, cały czas mnie zaskakuje. Każdy dzień jest inny, w każdym dniu dzieje się coś nowego. Bardzo dużo się dzieje, mamy dużo specjalistów, którzy przyjmują tutaj na terenie ambulatorium. Pracujemy z chirurgiem, z laryngologiem, z pulmonologiem, z neurologiem. Asystujemy przy przyjęciach stomatologicznych, internistycznych. Jeszcze z lekarzy specjalistów przyjmuje ginekolog, więc ten wachlarz jest naprawdę bardzo szeroki.
Z jakiego powodu się Pani do nas zgłosiła?
Chciałam mieć wykonaną cytologię, bo słyszałam, że tutaj jest taka możliwość.
A proszę mi powiedzieć, czy są jakiekolwiek dolegliwości u Pani?
Nie, no czasem mnie boli podbrzusze, ale to chyba wtedy, kiedy mam owulację, tak mi się wydaje przynajmniej.
Kiedy ostatnia cytologia była brana?
Oj, tak z trzy lata temu to na pewno.
Czy była Pani jeszcze pod kontrolą ginekologiczną przez te trzy lata?
No właśnie nie.
W Zakładzie Karnym w Grudziądzu funkcjonuje również poradnia dla kobiet. Wszystkie kobiety osadzone na terenie zakładu karnego, jeśli czują taką potrzebę bądź zgłaszają jakiekolwiek dolegliwości, są rejestrowane do ambulatoryjnej konsultacji z lekarzem ginekologiem. Tam prowadzimy profilaktykę raka szyjki macicy, wykonujemy badania ultrasonograficzne bądź inne konsultacje właśnie w pozawięziennych placówkach zdrowotnych, jeśli tego zdrowie osadzonej wymaga.
Ile razy Pani w ciąży była?
Trzy razy.
Jak to się zakończyło?
Poród drogami naturalnymi, wszystko w porządku.
Wszystko? Czy wszystkie ciąże zakończone porodami?
Tak, tak.
Czy jakieś poronienia?
Nie.
A czy jakieś ciąże pozamaciczne?
Nie.
Zakład karny w Grudziądzu jest jedynym zakładem, gdzie funkcjonuje oddział położniczo-ginekologiczny. Pacjentki są zwożone z całej Polski. Mamy możliwość oczywiście prowadzenia ciąży. Prowadzimy tą ciążę według rozporządzenia ministra zdrowia i aktualnych rozporządzeń i wytycznych. Ponadto w okresie przedporodowym pacjentki są przyjmowane na nasz oddział położniczo-ginekologiczny, gdzie te przez ten okres okołoporodowy są objęte opieką.
Jak samopoczucie?
Dobrze.
Zapis tętna płodu jest prawidłowy w zakresie normokardii, oscylacja jest falująca, pojedyncze akceleracje w odpowiedzi na ruchy dziecka. Czynności skurczowej nie stwierdza się. Czy jakieś dolegliwości o charakterze skurczowym? No myślę, że w takiej sytuacji możemy zakończyć zapis K T G, tak? Mhm. Ruchy dziecka Pani czuje prawidłowo?
Tak.
Oddział ginekologiczno-położniczy w Zakładzie Karnym w Grudziądzu funkcjonuje od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Każdego roku ponad sto ciężarnych przybywa do tego oddziału, około siedemdziesiąt kobiet rodzi dzieci w warunkach izolacji penitencjarnej.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra sprawiedliwości na dwa miesiące przed przewidywanym terminem porodu skazaną kobietę ciężarną przenosi się do zakładu karnego, w którym mieści się oddział ginekologiczno-położniczy. Dodatkowo umożliwia się jej częstsze kontakty z ojcem dziecka, na przykład poprzez komunikator Skype, a w uzasadnionych sytuacjach z inną bliską osobą. Ciężarne mogą korzystać nie tylko z opieki medycznej, ale też psychologicznej, wychowawczej czy readaptacyjnej. Te, które zamierzają odbywać karę wraz z dzieckiem, za zgodą dyrektora jednostki penitencjarnej, mogą otrzymywać paczki z artykułami higienicznymi, pielęgnacyjnymi, odzieżą oraz akcesoriami dla dziecka. Objęte są opieką oddziału ginekologiczno-położniczego, a także położnej.
Jeśli rozpoczyna się akcja porodowa, akcja, czy czynność skurczowa typu porodowego, czyli czy skurcze są na tyle silne, na tyle regularne, że dają postęp porodu, bądź stwierdzamy odpłynięcie wód płodowych, w pierwszej kolejności informowany jest lekarz. Lekarz bada wówczas ciężarną, zabezpieczamy wkłucie dożylne i jeśli jest rozwarcie szyjki macicy na około cztery do pięciu centymetrów, wzywamy zespół ratownictwa medycznego i pod opieką sanitariuszy i lekarza ciężarna jest przekazywana celem przewiezienia do szpitala wolnościowego do odbycia porodu. Drugim naszym służbowym samochodem jadą funkcjonariusze służby więziennej i tam po prostu też zapewniają bezpieczeństwo, bezpieczeństwo pacjentki, jak również personelu medycznego w szpitalu wolnościowym.
Czy choroby przewlekłe?
Znaczy, ja też się leczyłam wcześniej na wolności na niedoczynność tarczycy. Mhm. Później trochę to zaniedbałam i no myślę, że też ponad trzy lata u lekarza z tym nie byłam. Jakieś tabletki miałam brać, ale, ale potem tak jakoś się potoczyło to wszystko, że, że przestałam się sprawdzać, kontrolować.
Czy jakieś choroby zakaźne?
Nie.
Alergie, uczulenia na leki?
Nie, nic takiego nie mam.
W takim razie zapraszamy na fotel ginekologiczny, zbadamy, pobierzemy cytologię i zrobimy U S G. Czy wyraża Pani zgodę na badanie?
Tak.
Z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się tutaj osadzeni?
Bardzo różne są jednostki chorobowe, począwszy od zwykłego przeziębienia, skończywszy na zapaleniu wyrostka robaczkowego. W sytuacjach takich ekstremalnych kierujemy osadzonych do pozawięziennych placówek zdrowia. Wykonujemy także diagnostykę w pozawięziennych placówkach służby zdrowia, konwojujemy osadzonych do szpitali pozawięziennych i jeżeli są takie trudne przypadki, których nie możemy rozwiązać tutaj na miejscu, to właśnie w ten sposób sobie radzimy.
Zdarzają się też poważniejsze choroby w przypadku niektórych osadzonych?
Tak, oczywiście, że się zdarzają. Ostatnio bardzo dużo nowo wykrytych przypadków nowotworów u kobiet w szczególności. Jeden tak bardzo utkwił mi w pamięci, jest taka starsza kobieta, która ma rozsianą chorobę nowotworową, która została tutaj wykryta na terenie naszej jednostki. Pani niestety nie kwalifikuje się już nawet do leczenia operacyjnego, oczekuje w tej chwili na chemioterapię w Centrum Onkologii w Warszawie. Także jeżeli otrzymamy taki termin, to będziemy panią tam transportować na leczenie.
Kto przekazuje takie trudne informacje pacjentowi?
Bardzo ciężko jest powiedzieć pacjentowi prosto w oczy, że no niestety, ale no jego stan jest taki, że no nie rokuje na wyzdrowienie i tak trudne informacje przekazuje nasza pani doktor, kierownik ambulatorium. Zapraszamy wtedy osadzoną tutaj na rozmowę i w warunkach intymnych przekazuje jej taką informację.
Taka osadzona jest później objęta opieką psychologa. Jak to wygląda?
Tak, tak. Zgłaszamy taką informację do psychologa i jest objęta opieką psychologiczną, także w oddziale jest wychowawca, który szczególną uwagę poświęca takiej osadzonej. No i my oczywiście też staramy się w miarę możliwości objąć taką osadzoną opieką psychiatryczną, w jakiś sposób jej pomóc, żeby psychicznie się nie załamała.
Dzień dobry, Agnieszka, asystentka. Bardzo proszę o doprowadzenie osadzonego. Tak, ktoś z bólem dzwonił, że jest. Dobrze, to czekamy. Dzięki bardzo.
Z czego to wynika, że w takim miejscu jest tak wiele wykryć różnego rodzaju chorób? Czy to jest taka kwestia, że te osoby się nie badały na wolności?
Myślę, że tak. Myślę, że prowadziły taki tryb życia, że nie zwracały uwagi na swoje zdrowie, nie, nie chodziły, nie kontrolowały się, nie chodziły do lekarzy. Bardzo dużo nowotworów jest właśnie związanych z narządem rodnym, z, u kobiet i z piersiami, więc no tutaj profilaktyka zawiodła na pewno.
A zdarzają się też przypadki właśnie w tym miejscu, że udaje się daną chorobę wyłapać w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie i wyleczyć taką skazaną.
Tak, wiele mamy takich przypadków, gdzie w, ta choroba została wykryta tak wcześnie, na takim etapie, że w pełni można było tą chorobę wyeliminować i pacjentki wracały do zdrowia, wracały tutaj do nas, dalej odbyć karę pozbawienia wolności.
A co dzieje się tutaj każdego dnia? Bo ten każdy dzień, mimo tego, że tak jak Pani powiedziała, może być inny, ale też na pewno przypomina ten poprzedni.
Tak.
Są rzeczy, które trzeba wykonać codziennie.
Dokładnie, są takie czynności, które, bez których no niestety, ale nie moglibyśmy funkcjonować, które codziennie są takie same. To jest na przykład wydawanie leków osadzonym i ich rozkładanie na kolejne dni. Te leki po prostu wydajemy w oddziałach. Podchodzą osadzone z kubeczkiem z piciem, otrzymują od nas wyłuskane tabletki i mają obowiązek połknąć te tabletki przy pracowniku służby zdrowia i przy asyście pani oddziałowej. Po to jest to robione, żeby zapobiec gromadzeniu leków i tym samym zapobiec jakimś podtruciom, zatruciom. Dzień dobry, zapraszam panią.
Dzień dobry.
Jak się pani czuje na tej mniejszej dawce leku?
Dobrze.
Jest ok? Nic się nie dzieje z panią złego?
Okej, nie, nic się nie dzieje.
Samopoczucie jest dobre.
Tak.
Żadnych zaburzeń równowagi, nic nie ma.
Nie.
Rozumiem. To bardzo proszę. Mhm. Powolutku. Połknięty lek. Mhm. Proszę podpisać. Jedną też z czynności, która wykonywana jest codziennie, jest wydawanie leku o nazwie metadon. Jest to środek substytucyjny stosowany w leczeniu narkomanii i jest on wydawany codziennie. Osadzona musi być doprowadzona do ambulatorium. Tego leku nie wydajemy w oddziale. To jest w postaci syropu, który jest przywożony z apteki okręgowej w Bydgoszczy. I tutaj osadzona przychodzi do ambulatorium, wydajemy jej ten lek. Po połknięciu tego leku pytamy, czy jest połknięty. Osadzona popija wodą i podpisuje nam, że ten lek otrzymała.
Jak dużo osób jest objętych właśnie taką opieką, przyjmuje taki lek?
Na chwilę obecną mamy pięć, pięć kobiet, które przyjmują ten lek w postaci syropu i dwóch mężczyzn, którzy przyjmują ten lek w postaci tabletek.
Data i miejsce urodzenia?
Bydgoszcz.
Data. Kiedy się pan urodził?
Piąty zero pięć tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
Czy pamięta pan swój PESEL?
Tak.
Proszę podać.
Pięćdziesiąt pięć zero pięć zero sześć pięćdziesiąt.
Coś mi się tu nie zgadza, bo tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty to nie może być pięćdziesiąt pięć na początku. Czyli sześćdziesiąt chyba, co?
Aha, to sześćdziesiąt, tak. No to.
Codzienność tego ambulatorium to też przyjęcia, przyjęcia nowych skazanych. Jak one wyglądają?
Osadzona lub osadzony, który jest przywożony zazwyczaj w asyście policji do odbycia kary pozbawienia wolności, po wizycie w dziale ewidencji jest doprowadzony tutaj do ambulatorium. Mamy obowiązek w ciągu trzech dni roboczych takiego osadzonego bądź osadzoną obejrzeć kompleksowo, zebrać wywiad, zmierzyć jej temperaturę, zważyć, zmierzyć, obejrzeć, czy nie ma jakichś blizn, tatuaży, jakichś uszkodzeń skóry, sprawdzić włosy pod kątem, czy nie ma wszawicy. Zbieramy wywiad, czy przebyła jakieś operacje, hospitalizacje, czy na coś choruje przewlekle, czy przyjmuje jakieś leki na stałe, czy pali papierosy, pije alkohol, czy nadużywa alkoholu i czy przyjmuje narkotyki. I to takie podstawowe badanie jest, jeżeli chodzi o pielęgniarkę.
Jak najczęściej zachowują się osadzeni podczas takich przyjęć na oddział? Wiadomo, że są to ich pierwsze chwile w zakładzie karnym, początek tego odbywania kary.
Zachowują się różnie, ale no, czasami są agresywni i no, tak nastawieni do nas nie, niezbyt przyjaźnie. Zazwyczaj są spokojni i nic się nie dzieje. Ogólnie zauważyłam, że osadzeni do służby zdrowia są nastawieni pozytywnie.
Często przyznają się do swoich uzależnień? Mówiła Pani o tym, że padają pytania dotyczące alkoholu, narkotyków.
No właśnie, właśnie nie, właśnie to jest problem, że każdy jakby wypiera z nich ten problem i, i bardzo rzadko przyznają się do tego, że są uzależnieni od alkoholu bądź narkotyków. Zawsze mówią, że piją sporadycznie, okazjonalnie.
Czy spożywa pan alkohol?
No tak, spożywa się jak każdy mężczyzna.
To znaczy? Jak
Tak, no często.
raz w tygodniu, raz w miesiącu, codziennie, co dwa dni.
Może nie codziennie, co drugi dzień.
Mhm. I jaki to jest alkohol?
Różne. Piwko, winko, wódeczka, zależy co się trafi.
Obecnie Państwo także szczepią skazanych. W tej chwili to już jest czwarta dawka tego szczepienia najczęściej w największej liczbie przypadków.
Tak.
Jakim wyzwaniem była właśnie dla, dla Państwa pandemia?
No był to dla nas duży problem, bo mm, część osadzonych była jakby no, przerażona tym, co się dzieje i ciężko było nam namówić ich do szczepienia. Y, uważali, że tutaj są odizolowani od reszty społeczeństwa, więc te szczepienia nie są im potrzebne, ale No, edukacja, którą prowadziliśmy na terenie jednostki, spowodowała to, że bardzo duży procent y, mieliśmy wyszczepialności. Było bardzo dużo osób chętnych, y, szczepiliśmy nawet po osiemdziesiąt osób dziennie. Dzień dobry Pani Joanno.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy czwartą dawkę szczepienia przeciw COVID, prawda?
Tak, tak.
Jest Pani zdrowa w chwili obecnej?
Tak.
Nic się nie dzieje złego?
Nie.
Uczulenia nie ma na nic?
Nie ma.
W ciąży Pani nie jest?
Nie.
Nie karmi Pani?
Nie.
Lewe ramię proszę odsłonić. Po ostatnim szczepieniu był jakiś problem? Miała Pani jakieś objawy, skutki uboczne?
Nie, żadnych problemów nie było. Nie.
Nie czuła się Pani źle? Proszę, luźniutko rączkę. Nie napinamy.
To jest takie miejsce, w którym bardzo wiele się dzieje, jak widać.
Tak.
Ile osób każdego dnia przechodzi przez więzienne ambulatorium? Jakby to Pani mogła oszacować?
Jest to uzależnione od y, y, lekarzy specjalistów, którzy tutaj przychodzą, bo no nie ma ich codziennie, ale no tak mniej więcej dwa razy w tygodniu mamy lekarzy specjalistów i tak średnio dziennie myślę, że około pięćdziesiąt osób przewija się tutaj przez nasze ambulatorium w różnych, w różnych celach.
Proszę bardzo, siądzie.
Przyszedłem tutaj trochę z takim bólem, tutaj trochę mnie pobolewa mocno ząb i tutaj mam trochę, jakby dawno nie byłem nigdzie i już podchodzę.
Bardzo siądzie. O, to niedobrze. Po której stronie boli pana?
No tutaj na dole to.
Rzeczywiście.
Mhm.
Ósemeczka do usunięcia.
Mhm.
No ale jakbyśmy dbali trochę, to byłoby to lepiej. Gabinet stomatologiczny numer jeden w Zakładzie Karnym numer jeden w Grudziądzu czynny jest we wtorki i czwartki w godzinach od ósmej do jedenastej. W tym czasie przyjmowane są skazane i zarówno skazani, którzy przebywają na terenie tutejszej jednostki. W gabinecie w czasie dyżuru średnio przyjmowanych jest około piętnaście do osiemnastu osób, no ze względu na ograniczenia czasowe, czyli te trzy godziny. Większość tutaj skazanych no, nie ma zbyt wspaniałego uzębienia i zadbanego. No jest do, dosyć dużo ekstrakcji zębów czy usunięcia, ale jest, jest też i leczenie, jest również oczyszczanie osadu nazębnego z zębów, także staramy się zachować wachlarz taki, który po prostu jest pacjentom przynależny w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Skazani tutejszego zakładu mają możliwość leczenia się na własny koszt, ale tylko w zakresie protetyki stomatologicznej. Zainteresowanie jest spore. Zdrętwiało panu?
Tak czuję, że ten polik mi to zdrętwia tam.
Dobrze, fajnie, dziękuję. To zaczynamy, dobrze? Proszę szeroko otworzyć usta. Szeroko, śmiało. No dobra, już go nie ma.
Proszę zagryźć sobie, za pół godziny to proszę wypluć, do dwóch godzin nie je.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. To wszystko.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Myślałem, panie doktorze, że gorzej będzie jednak.
O, tutaj. Całe szczęście, że poszło łatwo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Są takie przypadki albo przypadek, którego nigdy Pani nie zapomni?
Mieliśmy też kilka takich przypadków, gdzie nastąpiło nagłe zatrzymanie krążenia. Mieliśmy takiego osadzonego, bardzo młodego, który w wieku trzydziestu lat po prostu w windzie stracił przytomność, nastąpiło nagłe zatrzymanie krążenia i po kilkudziesięciominutowej reanimacji odzyskał przytomność, został przewieziony do szpitala. I potem spotkałam go właśnie na bramie, jak wychodził z zakładu karnego i bardzo mi dziękował za to, że uratowaliśmy mu życie i to było bardzo przyjemne.
Choć są pozbawieni wolności, to nie pozbawiono ich możliwości dbania o swoje zdrowie. Otrzymują leki, mają dostęp do badań, w niektórych przypadkach są poddawani tutaj operacjom. Ciężarne skazane na terenie przywięziennego szpitala spędzają ostatnie chwile przed porodem. W miejscu takim jak to nie brakuje szczęśliwych zakończeń. Czy jednak mimo wszystko nie lepiej byłoby żyć z dala od zamkniętego świata? Do zobaczenia.